Danuta Martyniuk, żona znanego artysty muzyki disco polo, to osoba, która z pasją dzieli się swoimi podróżami i wrażeniami z wyjazdów. Jej zamiłowanie do zwiedzania zakątków świata sprawia, że media społecznościowe stają się platformą, na której jej przeżycia mogą być ukazywane szerszej publiczności. W drugiej połowie sierpnia tego roku Danuta wyruszyła na wakacje do ciepłych krajów, chętnie dzieląc się z fanami migawkami z tego niezwykłego urlopu. Na Facebooku zamieściła kilka zdjęć, które błyskawicznie przyciągnęły uwagę. Na jednym z kadrów widzimy 58-letnią Martyniuk, która z radością trzyma kieliszek wina, delektując się smażonymi przekąskami. Niebieska woda basenu w tle dodaje uroku tej relaksującej scenie, jednak to drugie zdjęcie, które opublikowała, byłoby tym, które wzbudziło największe zainteresowanie jej fanów. Na plaży w niebieskim stroju kąpielowym oraz z kapeluszem i stylowymi okularami Martyniuk prezentuje swoje nowe oblicze. W komentarzach można znaleźć zachwyty internautów, którzy nie szczędzą jej komplementów. Pięknie, pięknie, pięknie. Wspaniałego wypoczynku. Piękna, super. Takie słowa rozbrzmiewają na jej profilu. Warto przypomnieć, że Danuta w ostatnich latach przeszła znaczącą metamorfozę. Gwiazda otwarcie mówiła o swoich decyzjach dotyczących estetyki. Przeszła zabieg liftingu twarzy oraz operację nosa i powiek. Co więcej, zmiany w jej wyglądzie to nie tylko efekty zabiegów, ale również ciężkiej pracy nad sobą. Zrzuciła niemal 20 kilogramów, co z pewnością przyczyniło się do jej wyjątkowego wyglądu, który możemy podziwiać na najnowszych zdjęciach. Czytałam nieprzychylne komentarze w internecie na mój temat, to mnie zmotywowało. Pomyślałam, o nie, muszę coś zmienić, wyznała w rozmowie z dziennikarzami. Podobną drogę przeszedł również jej mąż, Zenon Martyniuk. W jednym z wywiadów przyznał, iż również zmagał się z nadprogramowymi kilogramami. W marcu bieżącego roku ujawniał, że jego waga waha się w okolicach 80-86 kg, a jego celem jest dojście do 80 kg. Chciałbym schudnąć do 80 kg, ale ciężko jakoś, zdradził muzyk, co pokazuje, że oboje Martyniukowie wzięli sprawy w swoje ręce i postanowili zmienić swoje życie na lepsze. Cała ta historia jest nie tylko inspiracją dla tych, którzy również myślą o wprowadzeniu zmian w swoim życiu, ale także dowodem na to, że motywacja i determinacja potrafią zdziałać prawdziwe cuda. W końcu każdy z nas ma szansę, by wziąć swój los we własne ręce i zrealizować marzenia, zarówno te dotyczące wyglądu, jak i podróży.